Zespół Szkół numer pięć w Zamościu. Wiedza, patriotyzm, współdziałanie to wartości, które od lat przyświecają zespołowi szkół numer pięć, a tym samym Gimnazjum numer pięć imienia Sybiraków, które jest jego częścią. Gimnazjum numer pięć imienia Sybiraków w Zamościu to szkoła sukcesu. Nadrzędnym celem gimnazjum jest pomoc każdemu uczniowi w osiągnięciu sukcesu edukacyjnego. Gimnazjum numer pięć to szkoła przyjazna, zlokalizowana w nowoczesnym budynku na osiedlu Karolówka. Dysponuje bogatą bazą lokalową i dydaktyczną, która pomaga w zdobywaniu wiedzy i rozwijaniu pasji uczniów. Zajęcia są prowadzone w bardzo ciekawy sposób. Bogata oferta zajęć dydaktycznych to już tradycja naszej szkoły. Możemy poszczycić się najlepszymi wynikami egzaminu gimnazjalnego od wielu już lat. Nasi uczniowie odnoszą sukcesy w konkursach kuratoryjnych oraz licznych konkursach na szczeblach międzynarodowych, krajowych, wojewódzkich czy rejonowych. Prowadzimy wymianę uczniowską ze szkołą w Schwäbisch Hall. Troska o dobrą atmosferę i rzetelną pracę to zadanie dobrze wykwalifikowanej i kompetentnej kadry pedagogicznej. Międzyoddziałowa grupa językowa to propozycja dla uczniów pasjonujących się językiem angielskim. Jesteśmy organizatorami i autorami cenionego w województwie lubelskim wojewódzkiego konkursu języka angielskiego Click on Maniac, adresowanego do uczniów szkół podstawowych, gimnazjalnych oraz ponadgimnazjalnych, organizowanego pod honorowym patronatem prezydenta miasta Zamość oraz wydawnictwa Express Publishing. Troska o wysoki poziom kształcenia gwarantuje solidne przygotowanie do egzaminu gimnazjalnego. Bogata oferta sprawia, że w gimnazjum numer pięć osiągniesz sukces edukacyjny i zdobędziesz wiedzę w ciekawy sposób. Gimnazjum numer pięć imienia Sybiraków w Zamościu to szkoła sukcesu. To szkoła dla Ciebie.